Za nim jego kolega z drużyny Jakub Rog, 14.22. Czekamy też na oficjalny pomiar czasu najlepszej trójki. Poznamy to za moment. A to już jest Jakub Rog, obecnie piąty w stawce. Jeżeli chodzi o czwartą kolejkę, on spalił. No bo to jest tak naprawdę odległość, która daje mu drugie miejsce w ostatniej kolejce. Jak odpowie Jakub Rog, on podczas tego konkursu dopiero w piątej kolejce przeskoczył 14 metrów. Było 14.02. No w tej chwili spadłby na szóste miejsce, ale jak będzie teraz? 14.43. No, widzimy tutaj Cezary Wilk i Jakub Rog.